Kiedy Gundalianie przejęli kontrolę nad Baku Przestrzenią, Neathia znalazła się w trudnej sytuacji. Postanowiliśmy połączyć siły z Fabią i przenieść się na Nitię, żeby jej bronić. Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie 12 nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz. Moc sobie wielką masz. Świat dobra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Tak to można walczyć!
Meta Dragonia!
A?
Znów się spotykamy, Kuso!
Bakugan, młodzi wojownicy! Prawdziwa ewolucja! Barodius!
Darak! Przyznaję, nie sądziłem, że macie tyle odwagi, żeby w ogóle się tu pojawić.
Niestety arogancja będzie waszą zgubą!
Tylko Darak jest godzien posiadania mocy wielkiego Dragonoida Kolosusa. Dlatego lepiej oddajcie go po dobroci.
Zapomnij! Zjawiliśmy się w tej twojej spelunie tylko po to, by odzyskać Jake'a! Gadaj, gdzie on jest?
A byłem pewien, że przyszedłeś walczyć o większą stawkę.
Niby o co?
Ha, to śmieszne, że bardziej obchodzą cię bezwartościowi kumple niż chwała, po którą możesz sięgnąć.
Ty to masz żałosne priorytety, kolego! Nie ma nic ważniejszego na świecie niż przyjaciele!
Naiwny dzieciaku! Przecież ty nawet nie jesteś w stanie pojąć tego, jak potężna moc spoczywa w twoich rękach.
Serio? Przekonamy się?
Walczmy!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Zaraz poznasz siłę Pyrusa Blitza Dragonoida!
Drago ponownie ewoluował.
Wszystko jedno, ze mną nie ma szans!
Zamiast się przechwalać, stań do walki!
A! Nauczę cię pokory!
Bakugan bitwa! Bakugan start! Naprzód Darak Kolosus!
Wszyscy do mnie!
Darak Kolosus!
Drago, czyżby w twoim głosie pojawił się strach?
Nawet na to nie licz!
Co jest? Boisz się, że i tak nie masz ze mną szans?
Chciałbyś!
Gotowy Dan!
Tak! Supermoc aktywacja! Cząsteczkowy grzmot!
Słabiutki ten atak! Osłona ciemności!
Te wasze żałosne ataki są niczym w starciu z potężną osłoną ciemności. Supermoc aktywacja! Podmuch zła!
Supermoc aktywacja! Blitz odbicie! Pamiętajcie, że nie tylko wy dwaj znacie fajne triki. Teraz Drago!
Błysk ciemności!
Supermoc aktywacja! Blitz omłot! Świetnie! Supermoc aktywacja! Podwójny pocisk!
Smashtor!
Jeszcze raz, Drago!
Przyjemnością!
Riptor!
Hej, Darak, co ty wyprawiasz?
Nie przeżywaj! Dopiero się rozgrzewam!
Czymś takim mi nie zagrozisz!
Supermoc aktywacja! Blitzofala!
Egzokor! Jak to możliwe, że Drago stał się silniejszy niż Egzokor?
Właśnie tak walczy potężny Pyrus Blitz Dragonoid!
Skoro pozbyliśmy się tych twoich wspomagaczy, wszystko rozstrzygnie się między tobą i mną!
Z przyjemnością! <laughs>
Co się stało? Zapomniałeś, jak się walczy?
Zapłacisz mi za to!
O, powal go na ziemię!
Nie zapominaj, że Drago i Darak są niczym dwie strony tej samej monety.
Zaraz, ale o czym ty mówisz?
Drago i Darak są sobie równi i każdy z nich może wyjść zwycięsko z tego starcia. Chyba nie muszę ci przypominać, o jak wielką stawkę toczy się ta bitwa. Drago musi wygrać, bo tylko on może chronić moc świętej kuli. Jeśli przegra i kula trafi w ręce Barodiusa, grozi nam zagłada!
Nie dam się pokonać! Moc świętej kuli została powierzona właśnie mnie! Tym razem dobro zwycięży!
Może i poziom twojej mocy się zwiększy!
Ale nadal nawet nie dorównujesz Darakowi.
Że co?
Drago nie ma w sobie żądzy władzy, którą musi posiadać najlepszy Bakugan.
A jeśli nie wiecie, co to takiego, przyda wam się ta mała demonstracja! Podmuch zła! Błysk ciemności!
Supermoc aktywacja! Szczytowa fala!
Zrób coś!
Drago! Wytrzymaj! Zaraz coś wymyślimy, nie martw się!
Wstawaj! Zabawa dopiero się zaczyna!
Drago!
<laughs> Co się stało z twoją buńczuczną gadką?
Szkoda mi na to czasu! Supermoc aktywacja! Blitzo eksplozja! No i co? Zatkało?
Dlaczego w ogóle marnujecie mój czas tymi swoimi nieszkodliwymi atakami?
Niesamowite!
Ciężko mi to przyznać, ale chyba mamy kłopoty.
Nic z tego nie rozumiem. Mam znacznie więcej mocy, więc dlaczego nawet go nie drasnąłem?
Już wam mówiłem, to, że posiadasz moc świętej kuli, wcale nie oznacza, że umiesz z niej skorzystać. Wcale na nią nie zasługujesz. Zestaw bojowy start! Supermoc zestawu aktywacja! Zejenerkora!
Dan!
Co to było?
To Drago!
Myśl, Dan, inaczej będzie krucho!
Jakalier uruchomiony.
Baku pojazd bojowy start! Teraz!
Nieźle to sobie wymyśliłeś!
Dzięki, Drago, ale było gorąco.
Już uciekacie?
Nawet na to nie licz!
Naprzód!
Sekwencyjna supermoc aktywacja! Ognisty strzał! Podwójny pocisk!
Ale wybuch!
Co za siła!
Niestety nie możemy tu zostać, a to taka fajna zabawa!
Awior ma rację, mamy misję do wykonania. Trzeba uratować zakładników Kazariny.
Racja. Chodźmy!
Zaczekajcie!
A?
Myślę, że najlepiej będzie, jak teraz się rozdzielimy.
Ale po co?
Właśnie, po co?
Straciliśmy szansę na atak z zaskoczenia. Jest nas za mało, dlatego zamiast atakować Kazarinę wprost, trzeba będzie użyć podstępu. Jeśli uderzymy z dwóch stron, którejś grupie musi się udać.
To brzmi logicznie, ale jest naprawdę niebezpieczne.
Może i tak, ale myślę, że warto zaryzykować.
Jak się dzielimy?
Księżniczka Fabia i ja uderzymy z jednej strony, a wy dwaj spróbujecie z drugiej.
Świetnie!
Zetrę cię na proch!
Darak!
No dobra, przyznaję, to uderzenie mu się naprawdę udało, ale mnie to nie zagrozi! Sonda ognia!
Podniósł się po takim ciosie!
No to zróbmy poprawkę!
Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz! Podmuch zła!
Nie żartuj! Ognisty strzał!
Świetnie! O to nam chodziło!
Darak! Skup się na Baku pojeździe bojowym i jego zestrzel najpierw!
Żaden problem!
Supermoc aktywacja! Fala Eksodusu!
Tylko nie to! Pokonał Jackaliera! O!
Teraz się wkurzyłem!
Ja też, ale mam na to odpowiedź!
Agzator uruchomiony.
Zestaw bojowy start!
Kończmy tę bitwę! Supermoc zestawu aktywacja! Aksator!
Ognia!
Jakaś kolejna zabawka?
Darak to przecież bez znaczenia. Tym nas nie powstrzyma.
Ten cios zapamiętasz na długo!
Tobie też dzwoni w uszach?
Niestety. O?
Drago, czy nareszcie do ciebie dotarło, że jestem o wiele silniejszy niż ty? Nawet po ewolucji nie masz w sobie tyle siły, żeby mnie pokonać! A tą walką nie pozostawiłem ci nawet cienia wątpliwości!
Nic z tego nie rozumiem. Jeśli moc, którą mi powierzono, jest wystarczająco wielka, by strzec świętej kuli, to dlaczego nie potrafię pokonać Daraka?
Moce, które ci dałem, to tylko początek. Zmienił się twój wygląd i stałeś się silniejszy, ale twoja prawdziwa ewolucja jeszcze nie nastąpiła.
Ale ja się przecież zmieniłem.
Powiedz nam, co mamy robić, żeby Drago w pełni ewoluował. Zrobimy wszystko! Mówię do ciebie, halo!
Drago, nadszedł twój koniec!
Czyżby?
Marzysz o świetlanej przyszłości dla świata, ale zapamiętaj sobie jedną bardzo ważną rzecz. Prawdziwa ciemność pochłonie każde światło.
Może nie ewoluowałem, bo nie jestem w pełni godzien, żeby strzec świętej kuli.
Przestań! Nie możesz się teraz poddać! Nadal możemy z nimi wygrać, uwierz mi! Los całego wszechświata spoczywa właśnie w naszych rękach!
Tak.
Dałeś sobie radę z Darakiem, gdy nie miałeś jeszcze nowych mocy. Wystarczy tylko, że w siebie uwierzymy, a nikt nas nie pokona.
Może on ma rację.
Wykończ go teraz!
Rozejrzyj się dokoła, Drago, bo ten świat już niedługo zostanie unicestwiony!
Drago, dajmy tym pajacom nauczkę i pokażmy im, na co nas tak naprawdę stać! Wierzę w ciebie, przyjacielu, ale jeszcze bardziej wierzę w nas. Zapamiętaj to sobie.
Dan, dziękuję ci.
Uwierz, że razem mamy niezwykłą moc.
Wierzę. Jesteśmy niepokonani!
A! Nie liczyłbym na to!
Wierzę w naszą moc,
Bo walcząc wspólnie jesteśmy niepokonani!
Darak!
Ha? Co to jest?
To zupełnie nowa karta supermocy.
To znak, że Drago przeszedł swoją ostatnią ewolucję.
Ewolucja? Jak to możliwe?
Żaden Bakugan nie może w pełni ewoluować, dopóki duchowo nie połączy się ze swoim wojownikiem. Twoja wiara w Drago pozwoliła mu sięgnąć po prawdziwą moc.
Moja prawdziwa ewolucja!
I to jest to! Pora się zabawić! Supermoc aktywacja! Iglica smoka!
Czuję, jak olbrzymia moc budzi się w każdej komórce mojego ciała!
Jeśli skończyłeś się nad sobą rozczulać, to stawaj do walki!
Z wielką przyjemnością!
Ta twoja ewolucja to dziecinada!
Naprzód! Supermoc aktywacja! Osłona ciemności!
Na tym etapie ewolucji Bakugana nie liczy się wielkość posiadanej przez niego mocy, ale umiejętność duchowej współpracy z wojownikiem.
To dla nas nie problem!
Dokładnie!
Nie!
To był genialny cios! Co? Nie wierzę!
Po czymś takim nie powinien się podnieść!
Darak!
Skąd to twoje zdziwienie, Drago? Mówiłem, że mnie nie pokonasz!
Pokażmy mu, że się myli! Iglica smoka!
Nie ma mowy, żebym przegrał z tak słabym Bakuganem jak ty!
Darak!
To ja jestem najpotężniejszym Bakuganem we wszechświecie i jeszcze ci to udowodnię!
Darak ciągnie już ostatkiem sił.
Darak, poddaj się! To już koniec!
Zapomnij! Ja nigdy nie przegrałem! Słyszysz mnie?
Darak!
Cisza!
Darak! Nie masz szans!
To nie tak! Miało być!
Patrz, wygrałeś z nim, Drago!
Nie dam! Razem z nim wygraliśmy!
To było niewiarygodne. Darak przegrał pierwszy raz w życiu.
No i wygraliśmy!
Nie da się ukryć, Kuso. Czego w takim razie ode mnie oczekujesz? Hmm?
To proste. Chcemy odzyskać Jake'a.
Zgoda. Czemu nie? Możesz go sobie zabrać.
Jake!
Ale ostrzegam cię, to może nie być łatwe zadanie.
Jake! To ja! Przyszedłem, żeby cię zabrać z powrotem do domu, na Nitię.
O czym ty mówisz? Nie rozumiem. Przecież Gundalia jest moim domem. <laughs>
Co ty znowu pleciesz? To miejsce nie jest twoim domem.
Przykro mi, Dan, ale się mylisz. Jake, co ty wyprawiasz?
Ciekawe, czy ktoś się pojawi, by uratować te szkodniki.
To całe Baku Biolaboratorium musi być naprawdę przerażającym miejscem. Wolałabym tam nie trafić. Hmm?
Spójrz, księżniczko, to chyba nasz komitet powitalny.
Powiedz mi, Nurzak, przyprowadzasz tu księżniczkę Fabię jako przeprosinowy prezent dla cesarza?
A może Nurzak jest w zmowie z tą małą? I przyszedł wyrównać rachunki?
Bystrzak z ciebie, Stojka!
Dosyć tego gadania!
Lepiej zacznijmy walkę!
Atak z zaskoczenia, który zaplanowaliśmy z Nurzakiem, zupełnie nie wypalił. Kazarina i Stojka znaleźli nas i zmusili do bitwy. To dziwne uczucie walczyć wspólnie z Nurzakiem, który zawsze był dla mnie wrogiem. Ale dałam radę. Może to kwestia tej przejmującej historii, którą mi opowiedział. W końcu w tej wojnie oboje straciliśmy swoich bliskich. Oglądajcie odcinek Rozbrat z przyszłością. Bakugan Bitwa! Kto by pomyślał, że tyle może mnie łączyć z niedawnym wrogiem?
Tylko jeden chłopiec potrafi sobie wyobrazić, że szlauch to boa dusiciel, a narzeczony siostry to szpieg. Ten chłopiec to Elliot. Już za moment Elliot Kid wyobrazi sobie, że trafia na ekran w Cartoon Network.